Kiedy starsza kobieta siada na siedzeniu obok Dariusza w samolocie, dochodzi do nieoczekiwanego incydentu, który prowadzi do jego upokarzającej reakcji. Jednak los ma w zanadrzu więcej spotkań dla tej dwójki, ujawniając, że ta sytuacja nie będzie jedynym razem, gdy się spotkają. Witajcie na kanale Życie Pisze Różne Scenariusze. Mam nadzieję, że spodoba wam się ta historia. Dariusz wrócił do rodzinnego miasta na weekend. Poprzedniej nocy w pełni oddał się hucznej imprezie z wieloletnimi przyjaciółmi. Atmosfera była wypełniona śmiechem, głośną muzyką i drinkami, a Dariusz w pełni wykorzystał każdą chwilę, zanurzając się w noc świętowania i beztroskiej zabawy. Ta noc imprezowania miała swoje konsekwencje, a świt przyniósł ze sobą niszczycielskiego kaca. Dariusz ledwo był w stanie zamknąć oczy w ciągu nocy, ponieważ był zanurzony w połączeniu podniecenia, śmiechu i alkoholu wypełniającego powietrze. Teraz, następnego ranka, zmagał się z bólem głowy, suchością w ustach i głębokim zmęczeniem, które zdawało się przenikać każde włókno jego istoty. Pomimo osłabienia fizycznego, Dariusz wiedział, że musi szybko wziąć się w garść. Tego dnia miał wrócić do miasta, w którym obecnie mieszkał i pracował. Na następny dzień zaplanowano ważne spotkanie, które mogło otworzyć mu drzwi do rozwoju zawodowego w firmie. Ten dzień zdawał się wystawiać na próbę cierpliwość i nastrój Dariusza. Gdy tylko się obudził, otrzymał wiadomość, że jego przyjaciel, który zobowiązał się zawieźć go na lotnisko, jest równie zły jak on z powodu imprezy poprzedniej nocy. Nie mając innego wyjścia, Dariusz musiał wezwać taksówkę, aby zapewnić sobie punktualne przybycie. Ku jego frustracji, taksówka czekała wieczność, zdając się drwić z niego jeszcze bardziej. Wreszcie, w drodze na lotnisko, gdy był zaledwie kilka kilometrów od miejsca docelowego, nieszczęście uderzyło go po raz kolejny. Taksówka przebiła oponę, zmuszając Dariusza do czekania na nowy pojazd lub znalezienia alternatywnego rozwiązania. Czuł, że jego cierpliwość się wyczerpuje, a czas zdaje się przeciekać mu przez palce. Po zamówieniu kolejnej taksówki, Dariusz w końcu dotarł na lotnisko i ku swojemu rozczarowaniu, podczas odprawy został poinformowany, że jego lot będzie miał 4-godzinne opóźnienie z powodu problemów technicznych. Ta wiadomość była ostatecznym ciosem dla jego i tak już kruchego spokoju. Dariusz nie słynął z dobrego humoru, ale tego dnia ciąg niekorzystnych zdarzeń doprowadził go do ostateczności. Lotnisko zamieniło się w prawdziwy chaos z tłumem ludzi gromadzących się w strefach wejścia na pokład. Nieustanny szum głosów wypełniał powietrze, mieszając się z dźwiękiem płaczących dzieci i bezcelowym bieganiem wśród pasażerów. Otoczenie było prawdziwym szałem emocji, a ludzie głośno rozmawiali przez telefon, szukając informacji i wyrażając swoje obawy.
Głośniki rozrzucone po całym lotnisku konkurowały ze sobą w przekazywaniu informacji o lotach, tworząc kakofonię ogłoszeń, wezwań do wejścia na pokład i ciągłych ostrzeżeń. Hałas zdawał się przenikać do i tak już nerwowego umysłu Dariusza, sprawiając, że każde słowo odbijało się echem jak igła, jeszcze bardziej zwiększając jego irytację. W końcu nadszedł czas wejścia na pokład i Dariusz znalazł swoje miejsce w samolocie. Na szczęście udało mu się zdobyć miejsce przy przejściu i ku jego uciesze, miejsce obok niego było puste. Czyżby szczęście w końcu uśmiechnęło się do Dariusza, dając mu więcej przestrzeni i komfortu podczas tej podróży. Gdy wszyscy pasażerowie usadowili się na swoich miejscach, Dariusz z niepokojem obserwował wciąż otwarte drzwi samolotu, czekając na moment startu. Jego niecierpliwość doprowadziła go do zapytania członka załogi o czas odlotu. Ku jego frustracji został poinformowany, że jest pasażerka, która wciąż jest w drodze. Wiadomość ta jeszcze bardziej zirytowała Dariusza, który po raz kolejny poczuł się pokrzyżowany przez los. Jego ponury nastrój zdawał się przybierać na sile w obliczu perspektywy kolejnych opóźnień i niepowodzeń. Tęsknił za spokojnym lotem bez zakłóceń i niedogodności. W końcu w samolocie pojawiła się brakująca pasażerka. Była to starsza kobieta, chodząca z pewnym trudem, podpierająca się laską. Dariusz obserwował ją z mieszaniną obaw i nadziei, mając nadzieję, że nie usiądzie obok niego. Ale los zdawał się mieć poczucie ironii, ponieważ wolne miejsce obok niego należało dokładnie do tej pani. Dariusz wstał, robiąc miejsce dla kobiety, która usiadła obok niego. Ciepły uśmiech rozjaśnił twarz kobiety, wyrażając jej wdzięczność za gest Dariusza. W końcu samolot wystartował, pozostawiając za sobą zgiełk lotniska. Dariusz, wciąż dochodząc do siebie po kacu, który dręczył go uporczywym bólem głowy, skorzystał z okazji, aby jak najlepiej się ułożyć i spróbować znaleźć ulgę w śnie podczas lotu. Odchylił lekko fotel, zamknął oczy i spróbował się zrelaksować. Pogrążonego już w kruchym śnie Dariusza obudził delikatny dotyk na ramieniu. To pani, która siedziała obok niego, prosiła o pozwolenie na przejście i pójście do łazienki. Z zaspanym wyrazem twarzy wstał, pozwalając jej opuścić swoje miejsce. To, co powinno być krótką nieobecnością pani, przeciągnęło się, a Dariusz ponownie zasnął w oczekiwaniu. Ku jego zaskoczeniu został obudzony po raz kolejny, tym razem, gdy starsza kobieta wróciła na swoje miejsce. Cykl ten powtórzył się trzykrotnie, a kobieta musiała wstać, aby skorzystać z łazienki. Dariusz poczuł, że jego cierpliwość szybko się wyczerpuje z powodu tych ciągłych przerw. Kierując się nagromadzoną frustracją, Dariusz wypowiedział na głos okrutną uwagę o potrzebie używania przez kobietę pieluch dla dorosłych, jeśli nie może się kontrolować. Jego słowa odbiły się echem w całym samolocie, a wszystkie oczy zwróciły się na niego i starszą kobietę, która cofnęła się z zakłopotaniem.
Poczucie dyskomfortu wypełniło powietrze, a kobieta, wyraźnie zawstydzona, przeprosiła za spowodowane niedogodności. Zdając sobie sprawę z delikatnej sytuacji, stewardesa podeszła i delikatnie zapytała starszą kobietę, czy chciałaby zmienić miejsce. Kobieta skinęła głową, przyznając, że nie chce już dłużej przeszkadzać młodemu mężczyźnie obok niej. Stewardesa pomogła jej znaleźć nowe miejsce, na którym poczuje się bardziej komfortowo. Dariusz poczuł ulgę, że w końcu pozbył się kobiety, którą uważał za kłopotliwą. Chociaż Dariusz spał przez resztę lotu, po zejściu z pokładu zauważył pełne dezaprobaty spojrzenia innych pasażerów. Jednak jego arogancki i obojętny temperament nie sprawiał, że przejmował się opinią tych, których nawet nie znał. Otrząsnąwszy się z kaca, ruszył dalej, obojętny na reakcję otoczenia. Dariusz w końcu dotarł do domu, wyczerpany po dniu pełnym niepowodzeń i wyzwań. Uporczywy kac, przebita opona, opóźnienie lotu i incydent ze starszą kobietą wyczerpały jego cierpliwość i energię. Wiedział, że musi szybko zregenerować siły, ponieważ następnego dnia miał kluczowe spotkanie z szefem i ważnym klientem. Siedząc przy biurku, przejrzał raporty i przygotował się do spotkania. Czuł, że panuje nad sytuacją i może zaimponować swoimi umiejętnościami zawodowymi. Ale los miał dla Dariusza inne plany. Z determinacją przepływającą przez niego, Dariusz obudził się w słoneczny poranek, czując się odświeżony i gotowy do stawienia czoła wyzwaniu. Wybrał swój najlepszy garnitur i starannie dobrał krawat, który emanował pewnością siebie i autorytetem. Dariusz zdawał sobie sprawę, że pierwsze wrażenie odgrywa kluczową rolę w osiągnięciu upragnionego sukcesu. Czekało go spotkanie z renomowaną firmą, gigantem na rynku. Poszukiwali agencji zarządzania marką, aby zwiększyć swoją obecność i wpływ na rynek, a Dariusz zdawał sobie sprawę, że ta okazja może być przełomem w jego karierze. Dariusz poczuł ogarniającą go falę optymizmu. W przeciwieństwie do poprzedniego dnia, kiedy niepowodzenia zdawały się zdominować jego podróż, dziś wszystko wydawało się układać idealnie, jak koła zębate dobrze naoliwionego zegara. Gdy przechodził przez recepcję firmy, recepcjonistka przywitała go uprzejmym dzień dobry, panie Dariuszu. Dariusz, czując wyższość, postanowił zignorować powitanie dziewczyny. Polecił swojej asystentce, aby poinformowała go, gdy tylko klient przybędzie na spotkanie. Jednak los potoczył się inaczej niż planował. W oczekiwaniu na przybycie klienta czas zdawał się dłużyć. Nieustannie sprawdzał zegarek, czekając na sygnał, że spotkanie w końcu się rozpocznie. Asystent wrócił z zatroskanym wyrazem twarzy.
Poinformował Dariusza, że klient już przybył, ale poprosił o przeprowadzenie spotkania bezpośrednio z szefem Dariusza, pomijając go. Fala złości i frustracji ogarnęła Dariusza, który poczuł się odsunięty na boczny tor i niedoceniony. Z walącym sercem Dariusz pomaszerował w kierunku biura swojego szefa, pełen oburzenia. Po otwarciu drzwi jego wzrok padł na coś, co sprawiło, że zbladł i zaniemówił. Dariusz z niedowierzaniem odkrył, że jego szef spotyka się z potencjalną klientką, którą w rzeczywistości była starsza kobieta, którą upokorzył dzień wcześniej w samolocie. Kobieta, którą umniejszył swoimi ostrymi słowami, siedziała teraz przed swoim szefem, omawiając interesy i potencjalne partnerstwa. To był tak zaskakujący obrót wydarzeń, że Dariusz ledwo mógł przetworzyć rzeczywistość sytuacji. Starsza kobieta, która przybyła na spotkanie nieco wcześniej, siedziała w recepcji i cierpliwie czekała. Siedząc, usłyszała, jak recepcjonistka wita Dariusza po imieniu. Zdała sobie sprawę, że klient, z którym miała się spotkać, to ten sam mężczyzna, który upokorzył ją dzień wcześniej w samolocie. Podeszła do recepcjonistki i uprzejmie poprosiła o skierowanie spotkania do przełożonego Dariusza, zamiast spotykać się z nim osobiście. Podczas spotkania kobieta postanowiła nie wdawać się w szczegóły dotyczące incydentu w samolocie, ponieważ nie chciała jeszcze bardziej zaszkodzić Dariuszowi. Wyraziła wolę, aby ktoś inny z firmy zajął się jej sprawami. Szef Dariusza, okazując szacunek i zrozumienie dla decyzji kobiety, szybko przystał na jej prośbę. Przydzielił jednemu z kolegów Dariusza odpowiedzialność za sprawy związane z firmą kobiety. Tym samym Dariusz zaprzepaścił stojącą przed nim szansę. Jego brak empatii i uprzejmości miał wysoką cenę. Poniósł konsekwencje swoich słów i czynów, zdając sobie sprawę, że stracił nie tylko ważną umowę biznesową, ale także szansę na nauczenie się cennej lekcji szacunku i zrozumienia. Dariusz został skonfrontowany z trudną rzeczywistością, że sukces zawodowy to nie tylko umiejętności techniczne i wyniki, ale także sposób, w jaki odnosimy się i traktujemy ludzi wokół nas. Jego brak szacunku i życzliwości wobec starszej kobiety w samolocie przyniósł negatywne konsekwencje dla jego kariery. Historia Dariusza służy jako potężne przypomnienie, że jesteśmy architektami własnego życia. Każda interakcja i wybór, którego dokonujemy, kształtuje świat wokół nas.
Zasiewać Ixlivok, Sakunek i zrozumienie, tworzymy środowisko pozytywne i rozwojowe.
Jeśli Ci się podobało, polub i zasubskrybuj kanał. Zostaw komentarz z liczbą od 1 do 5, aby dać nam znać, jak bardzo podobała Ci się ta historia. Obejrzyj również wideo, które jest obecnie wyświetlane na ekranie. Do zobaczenia wkrótce.